Takie odrestaurowanie czy konserwowanie różnych zabytków, ja to trochę tak rozumiem, trzeba pamiętać, nie możemy absolutnie zapomnieć i nie możemy zmieniać, jakby to powiedzieć tak, musimy cały czas pamiętać o tym, co się wydarzyło.
No taka jest rola, nie? Jakby tej architektury pamięci. No oczywiście jest to rola dosyć utopijna, ponieważ no, zdajemy sobie sprawę z tego, że sam fakt, że jako, wiecie, gigantyczny pomnik ludobójstwa, jakim jest Auschwitz-Birkenau, nie sprawi tego, że ludobójstwa się nie powtórzą, tak? Czyli jakby dla studiów nad prewencją no to jest takie trochę myślenie utopijne, tym bardziej, że po Auschwitz mieliśmy tych przykładów ludobójstw mnóstwo, tak? I te działania przeciwko, znaczy takie przemocowe wobec ludzkości się dzieją cały czas, tak? Natomiast to, co możemy zrobić, no to myślę trochę odpuścić jakby w tym aspekcie, że no właśnie pomyśleć o tym, czy naprawdę to, co zarośnięte, to zaniedbane, tak? Ja przez jakiś czas zajmowałem się też, no krótki, ale jakby funkcjonowaniem architektury pomnikowej w takim życiu ulicznym. I próbowałem stawiać pytania o to, czy jeżdżenie na BMX-ach, deskorolkach, rolkach i jakby uprawianie sportów miejskich, takich ekstremalnych również, profanuje takie miejsca właśnie jak pomniki, nie? No bo często są zbudowane z dobrej jakości płyt, tak, granitowych albo marmurowych, które się ślizgają dobrze i fajnie można po nich jeździć. No i okazuje się, że nie, tak? Jakby pomnik może być użyteczności publicznej w różnych aspektach, tak? Że jakby też myśląc o tym, że profanacja to odzyskiwanie po prostu jakichś przestrzeni wyjętych z tego użytkowego miejskiego krajobrazu, tak? Które no, oczywiście służy jakimś takim działaniom bardziej sakralnym, pamięciowym i tak dalej. To nigdy nie będzie tak, że podczas uroczystości będziemy tam jeździć, tak? Na tych rolkach i BMX-ach. Więc ja jestem zdania, że jakby ta profanacja to nie jest bezczeszczenie, tylko na powrót, może sekularyzowanie trochę tych przestrzeni miejskich, nie? Które powinny być inkluzywne dla wszystkich grup, tak? Niekoniecznie tych, które chcą pamiętać, nie? Natomiast no, te transformacje biologiczne wciąż są trudne, nie? Tych pomników. No i jednak człowiek bardzo taką ma właśnie gdzieś mocno zinternalizowaną tendencję do tego, żeby chronić tego typu obiekty, bo no mówią o jego tożsamości, o tym, co go spotkało w przeszłości, dokumentują trudne wydarzenia.
Ale może, bo ja jakoś sobie pomyślałam o tym, że taki mech, czy wierzba, czy brzoza na pomniku, czy jakieś porosty oznaczają zmianę, a zmiana jest przerażająca, w sensie dla ludzi. A chyba to jako ludzkość chcemy stałości przystrzyżonego trawnika, a taki porost, czy właśnie to drzewo oznacza, że jest zmiana, na którą ja zupełnie nie mam wpływu. I ona się dzieje bez... Ta wierzba tam urosła i brzoza dodatkowo na górze czegoś przecież powinna na ziemi rosnąć. Nie? To jest taka zmiana, która może być przerażająca.
Mhm. No tak, no jakby trudne jest w ogóle przeskoczenie tej naszej antropocentrycznej perspektywy w myśleniu o świecie.
W sensie na poziomie nieświadomym.
No i ten przykład, który Pani tutaj jakby poddaje wątpliwość, no dokumentuje dokładnie to, co mnie interesuje, nie? Czy jesteśmy w stanie porzucić to nasze takie aroganckie czasem wobec innych gatunków myślenie, że to jest nasze terytorium, tak?
I jesteśmy?
I proszę tu nie wchodzić, bo nam się burzy porządek i czujemy się niekomfortowo, tak? Że nie mamy wpływu na to, co się dzieje. Natomiast jeżeli chodzi o architekturę związaną z pamięcią, no to należy też myśleć o tym, że no, pamiętamy zazwyczaj dopóty, dopóki istnieją jakieś generacje kolejne, tak, które będą chciały tę pamięć pielęgnować. No i czy pomnik bez odbiorcy jest dalej pomnikiem, nie? A czy za, załóżmy, 150, 1000 lat tak samo będziemy pamiętać o Holokauście, jak pamiętamy teraz? I dla kogo są te przestrzenie pomnikowe tak naprawdę w dłuższej perspektywie czasu, nie? No bo nie pamięta się tak samo o II wojnie światowej jak o pierwszej, tak? A dzieli je circa 20 lat, tak?
Mi się tak właśnie to skojarzyło, że to jest taka emanacja naturalnego zapominania, a raczej zmiany pamiętania, tak bym to może nawet określiła, że inaczej i czymś innym jest druga wojna światowa dla mnie, czymś innym dla moich rodziców, którzy ją pamiętają, a jeszcze czymś innym dla moich dzieci, które kompletnie dla nich to jest bajka, dla ich dzieci to już zupełnie będzie jeszcze coś innego, więc ta brzoza i ten, już nie pamiętam, co to drugie było, <laughs> wierzba, i ta wierzba były dla mnie bardziej właśnie taką emanacją zmiany, że coś zarasta, tak?
Mhm. Mhm. Wierzba. Mhm.
No bo dla mnie powstanie styczniowe czy pierwsza wojna światowa, no pierwsza wojna to może jeszcze jakoś tam, tak? Bo gdzieś tam z opowieści ktoś się z tej pierwszej wojny koło w okolicach kręci, z opowieści rodziców. Natomiast Powstanie styczniowe przecież też są różne pomniki związane z powstaniem styczniowym. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie one są, tak? I skąd, więc to gdzieś tam właśnie tak zarasta albo wrasta, bardziej bym powiedziała, w taką wrasta w naturę i w bieg czasu.
Tak, którego nie jesteśmy w stanie zatrzymać, tak jak nie jesteśmy w stanie za wszelką cenę ochronić tych obiektów przed zarastaniem. Spójrzcie Państwo na całą taką jakby też na wiele przykładów, przede wszystkim na tych ziemiach zachodnich i północnych, cmentarzy na przykład ewangelickich, rozsianych po lasach, które są porośnięte bluszczem.
Ani pamięci o wydarzeniach. Mhm. No ale to nawet tutaj w Gdańsku, tak?
Tak, no jakby zmieniła się ludność na tych terenach, nie, automatycznie jakby nie ma depozytariuszy tego dziedzictwa cmentarnego, więc no te zabiegi dbania o to miejsce są dużo, dużo rzadsze.
Czyli można powiedzieć, lasy państwowe są gotowe na zmiany. W sensie, że aprobują zmiany.
Nie wiem, nie wiem.
Oj, nie wiadomo, oj, nie wiadomo.
Moim zdaniem lasy państwowe się bardzo wolno zmieniają.
To była ironia. To była ironia.
Rozumiem, rozumiem.
To była ironia.
Oni raczej.
To była ironia.
Las szumi, las szumi, tak? Powiedzenie leśników.
Ale mam na myśli to zdjęcie tego zabytku, tak? Pan powiedział, że lasy państwowe, tak w środku lasu takie ruiny.
Wróćmy do niego może. Które? Które to było zdjęcie? Aha, ten kompleks Wilczego Szańca.
Aha.
No i że pan powiedział, że lasy państwowe pozwalają na właśnie, o.
O, tak. Tak, no utrzymują to miejsce, no bo
No tak, ale gdyby to był bunkier zwycięskiego polskiego generała, <laughs> to bym podejrzewała, że by było zupełnie inaczej.
no właśnie o tym mówiłem, tak, że jakby tu jest historia, tak, w ogóle te obiekty mają bardzo ciekawą historię, która łączy w ogóle też myślenie ekologiczne, nazistowskie z tym otoczeniem środowiskowym, ponieważ no, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale tam celowo, tak, wykonywano zielone dachy na tych obiektach, żeby je po prostu ukryć.
Mhm.
Celowo na przykład ściągano z Zatoki Puckiej dostawy ciętej trawy morskiej, żeby ją wkomponować w beton, tak, w tą zaprawę, którą macie na Państwo na pierwszym zdjęciu, takie nieregularne, porowate kształty. To jest wymieszana z betonem trawa morska, która właśnie miała tworzyć takie zagłębienia, tak, gdzie będzie woda i gdzie to życie organiczne się pojawi szybciej, tak, żeby to było zielone.
Oczywiście ekologia. Pięknie.
Tego nie było widać. Nie? I to są takie właśnie nieoczywiste niuanse, jak ta przyroda też była wprzęgnięta w działania przemocowe. To też jakby w tym Chełmie nad Nerem studiowałem z tej perspektywy, że przyglądałem się na przykład pamiętnikom lokalnych leśników. Nie? Że po prostu nagle w szkółkach leśnych zamawiano 40 tysięcy sadzonek brzozy, żeby jednorazowo pokryć nimi groby masowe. Nie?
Ano.
40 tysięcy sadzonek, nie? No to jest bardzo duża połaź, nie?
A jak z Piaśnicą?
No, Piaśnicy będziemy się też przyglądać antropologicznie, archeologicznie w ramach zupełnie innego grantu, który dotyczy zbrodni pomorskiej właśnie. Nie wiem, czy Państwo może słyszeli o takim projekcie właśnie Archeologia zbrodni pomorskiej 1939, to zareklamuję badania kolegi, że tak powiem, który jest archeologiem, pracuje w Łodzi, w Instytucie Archeologii i no, dokonał kilku ważnych odkryć, między innymi w Lesie Szpęgawskim w zeszłym roku i 2 lata temu w Chojnicach. I te badania w Chojnicach są kontynuowane obecnie, gdzie znaleziono nieodkryty wcześniej grób masowy osób przetrzymywanych wcześniej w szpitalu psychiatrycznym, ale teraz nie powiem Państwu dokładnie, w jakiej miejscowości. Natomiast no, też znalezisko niesamowite i potworne. Nie? I ten grób masowy był wiele lat pod po prostu polem uprawnym. Także na tyle głęboko naziści zdeponowali te ciała, że ciągniki tego nie odkryły.
I jak to zostało odkryte?
No, metodą prób i błędów, czyli po prostu badań sondażowych, ale na podstawie relacji świadków.
Mhm. Aha.
Mhm.
No i okazało się, że już prawie mieliśmy ten grób rok temu uchwycony. Natomiast no, tam względem tego, jak nam jeden ze świadków opowiadał, to się różniło, no nie wiem, może z 10 metrów miejsc.
A jaka to była uprawa?
Zboże, żyto, bodajże pszenica, nie wiem do końca.
No.
No, w każdym razie. Także te badania się toczą i ja tam też mam taką, powiedzmy, rolę, żeby identyfikować to, w jaki sposób krajobraz pomagał w zacieraniu śladów, bo często też te masowe groby były lokalizowane na terenach leśnych.
Pomagał, czy został wykorzystywany?
No najpierw trzeba było zazwyczaj wykarczować las, żeby tam stracić te osoby, które no, spoczywają w tych miejscach do dzisiaj, w znamienitej większości.
Przygotować mogiły.
No ale na nich znów rósł las, tak?
Miał Pan powiedzieć o jakichś metodach przeciwdziałania betonozie.
A właśnie.
No to te dwa, które widzę, tak? Które były gdzieś tam na prezentacji, no żeby tworzyć materiały sprzyjające, tak, rozrastaniu się życia organicznego w mieście. No i po drugie, tak, no chyba tworzenie tych przestrzeni, gdzie te rośliny mogą jakby rosnąć, niekoniecznie sterowane przez człowieka, tak?
A żeby to nie były właśnie drzewa wsadzone w donice, gdzie nie rozwija się bryła korzeniowa, tak, które przypominają właśnie bonsai bardziej niż drzewa, które znamy z, nie wiem, przydrożnych wiejskich, tak, nasadzeń z przeszłości.
Tak, do niczego się nie nadają potem. To są martwe drzewa, bo potem one się rozrastają, nie można ich przesadzić, bo się nie przyjmą.
No i w znamienitej większości schną, tak?
No właśnie.
Ja się przyglądam też w Poznaniu, jak to wygląda. Wymiana drzew jest notoryczna i na bieżąco, nie? Żeby tylko ktoś się nie przyczepił. Często w nocy, nie? Że było drzewo, nie ma drzewa i znowu.
Nie pamiętam gdzie, chyba w Holandii jest taki ruch, albo w Danii, że przy budynkach odgradzają, nie wiem, kilkadziesiąt centymetrów dosłownie, odsłaniają właśnie kostkę, oczywiście odpowiednio zabezpieczają mury budynków, ale tam robią takie zielone miejsca, żeby, bo to jest ten element, który jakby można zabrać z chodnika, a jednocześnie on właśnie zapewnia trochę tej retencji więcej niż sam beton, ale też lepiej zapobiega nagrzewaniu tych murów, bo też od dołu to wszystko nie nagrzewa się.
Mhm. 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 Tak. Tak. U mnie też tak zrobili na ulicy Staszica, którą Państwo widzieli na fotografiach, że wyznaczono właśnie taki szpaler <clears throat> klombów, gdzie nasadzono róże.
Mhm.
No i okazało się bardzo szybko, że te róże zbyt długo nie przetrwały, ponieważ te kamienice są z początku XX wieku i one stopniowo zaczęły być odnawiane i dokładnie w tym miejscu, gdzie rosły te róże, stawiano rusztowania, tak, już było po różach, potem wymyślano, co nowego tam zrobić, nie? Także to jest dynamiczne wszystko w mieście. No i ta kamienica, no tak, no trzeba umożliwić ludziom życie w lepszych warunkach po prostu. Nie, no oczywiście to też jest tak, że trzeba brać pod uwagę różnego rodzaju czynniki, tak jak rozmawialiśmy zresztą na zewnątrz, tak, klasowe na przykład, nie, że wiecie, ludzie, którzy mają dostatnie życie, mogą myśleć sobie, tak, o takich rozwiązaniach, natomiast nie muszą się, znaczy, wiecie Państwo, no, to ma dwie strony medalu, tak? Jakieś szczeliny w elewacjach, no, powodują dostawanie się wilgoci do mieszkań, tak? Rozrost pleśni, co jest niekorzystne oczywiście dla zdrowia. No i w pierwszej kolejności trzeba utrzymać te budynki w stanie, który nie naraża, no właśnie, zdrowia mieszkańców, tak? Żeby dalej móc myśleć o tym, jak w sposób bardziej sprzyjający naszemu osobniczemu życiu, nie? Wprowadzać tam tą materię organiczną, taką, jaką chcemy mieć, nie?
No więc jakby też...
Właśnie dochodzimy wprowadzanie materii organicznej, jaką chcemy mieć. Na przykład, właśnie na przykład w tej chwili, no to jest we Francji, szczególnie tam na zachodnim wybrzeżu atlantyckim, też tak dość szeroko ruch w krajobrazie i właśnie w miastach wyplewiania gatunków inwazyjnych.
No tak, no tak, no. Mhm.
Znaczy inwazyjnych, po prostu zabrania się robienia monokultur, żywopłotów, sadzenia tui, berberysów. To ma być, są wykazy roślin rodzimych, które po prostu można w danym obszarze sadzić.
Mhm.
A nie, że tak jak u nas jest to tworzone, że każdy ma tuje w ogrodzie. Co też...
Niestety.
No bo szybko rośnie i wygradza, tak?
Tak, że tutaj powiedzmy też jest jakaś, no ale tutaj to właśnie też wyjście, podejście, mówimy o technikaliach, ale głównie to myślę, że to jest mozolna edukacja społeczeństwa w zakresie i ekologii, i estetyki głównie.
Działkę od działki. Zgadzam się, że od tego należałoby pewnie zacząć, nie?
Zmiana całkowita podejścia do tego, co widzimy i co nas otacza stopniowo, bo to tego nie zrobimy.
Stopniowo. Całkowita tak.
Bo to nawet jeżeli mówimy
Powiedzą eko, terroryści.
o klasach, to możemy nawet mówić po pochodzeniu, bo znam ludzi wykształconych, dobrze sytuowanych, którzy wytną tego stuletniego dęba, bo liście do rynny się będą sypać.
Czy na nagrobki, jak mówiliśmy też, nie?
Tak.
Oj tak.
I żywica, którą jest trudno.
I będzie kapać.
No jak Państwo pewnie patrzą po właśnie jakichś takich nieużytkach, no to dużo
Ale musi być cel. Po co to wszystko robić?
jest na przykład nawłoci, tak, kanadyjskiej, która się zasiewa, wypierając tą naszą rodzimą nawłoć, tak.
To jest pytanie też przecież.
Na mojej prywatnej działce jest mnóstwo czeremchy amerykańskiej, nie?
Hodować, czy zbierać to, co jest.
Która też staje się coraz bardziej dominującym gatunkiem podszytowym w lasach. No jest o tyle problematyczna, tak to powiem, że opad owoców czeremchy powoduje, że ta ziemia się robi jeszcze bardziej kwaśna i nic tam nie chce rosnąć. Więc jeżeli ktoś ma ogród, tak, no to musi już we własnym sumieniu rozważyć, czy się tych czeremch pozbywa, czy jednak pozwala im tam rosnąć.
Czeremchy.
No tak, ale
A zależy, który.
Ale polskiej czeremchy rozumiem.
no.
Ale ja nie wiem, co jest polskie, co jest niepolskie. Jak weźmiemy pod uwagę genealogię, pochodzenie roślin, to z tego co wiem, a co badania robili archeolodzy, to nasze są chyba tylko trawy.
To jest różne.
Taki z tych rejonów słowiańskich.
Good point. No właśnie.
No.
Wszystkie gatunki skądś migrują, nie?
Wszystko one przybyły.
I jabłka z Kazachstanu.
A przy tych zmianach klimatycznych to nas czeka naprawdę jeszcze większe urozmaicenie.
No.
I to natura, moim skromnym zdaniem, to uczy nas pokory wobec tego, co my robimy i wobec jej sił kreacyjnych.
Tak. Tak. Ta żółtlica drobnokwiatowa, nie chcę się teraz pomylić, tak? Garinsoga parviflora jest w ogóle gdzieś chyba z południowej Ameryki.
No pewnie.
To nie jest nasz gatunek rodzimy, europejski, nie? To jest neofit, chyba się mówi na te nowe gatunki.
No tak, ale czeremcha tak dawniej, no to na miedzach to była podstawa, tak?
Tak, tak, te polskie czeremchy, tak, no, no.
Tak. No w cudzysłowie oczywiście, być może one nie są polskie, tak, ale to leszczyna, tak, też piękny i fajnie odgradzający
Znaczy wszystko gdzieś tam rośliny.
Tak. Jeśli ktoś chce w bardzo taki zrównoważony ekologicznie sposób robić sobie opłotowania, no to zachęcam do wykorzystywania wierzby po prostu, nie?
krzew.
Jako naturalnych płotów. No po prostu namoczone gałęzie tej wierzby wsadzone w ziemię, one odbiją w pewnym momencie i się zrobi z tego żywopłot taki.
Ale pije wodę, co?
No i to jest bardzo jakby takie etnograficzne, ludowe, nie? Takie z wiklinerstwa trochę gdzieś tam pochodzące, tak?
Potrzebuje chyba terenu podmokłych, co?
Raczej musi być wilgotno.
No.
A ja bym chciała trochę spuścić z tonu i ochłodzić atmosferę i przypomnieć Wam takie słowa, które tutaj padły, że ta roślinność z nami wygra, bo jak nas już nie będzie, to na nas urosną drzewka i kwiatki i tak dalej.
Spuszczaj, kochana. No pewnie, że wygra.
A jak usłyszałam to zdanie, to natychmiast, na tym polega spuszczenie z tonu, przypomniał mi się taki obraz, ja nie jestem graczem ani komputerowym, ani żadnym innym, tylko organizuję turnieje. Jest gra The Last of Us i jest taki obraz na podstawie tej gry The Last of Us na HBO chyba.
Mhm.
Ojejku, jakie tam są piękne obrazy i jest ta scena, w której bohaterowie, dwóch, kilku, więcej, nie pamiętam już dokładnie, i mała dziewczynka biegnie przez tą dżunglę, bo to jest taki postapokaliptyczny świat, gdzie właśnie jakieś ruiny, nie wiem, co tam się stało w tej grze, coś spadło, jakaś epidemia, o wiem, wirus,
Grzybica.
Grzyb, grzyb.
tak, grzyb.
Tak, od grzyba się zaczęło.
Tak, jest taka scena, że właśnie mnóstwo roślin, tych takich dziwnych osób, które polują na te ostatnie żyjące gatunki ludzkie, które się też dzielą na jakieś podgrupy i ta dziewczynka podchodzi i karmi żyrafę, bo są tam żyrafy i
No.
Mhm.
są.
Mhm.
Oglądaliście? To obejrzyjcie!
Ale fajnie brzmi.
Jakie to jest piękne.
Fajnie brzmi.
To znaczy, to takie trochę zombiakowe, ale...
A ci powiem, wczoraj odkryłem prawdopodobnie pierwowzór do The Last of Us.
Ale nie szkodzi.
W sensie grę?
7. odcinek drugiej serii Archiwum X.
Jezu! <laughs> Dobre.
O grzybie?
Wychodzącym z gleby.
Kurde, nie pamiętam.
Wychodzącym z człowieka.
Ja bardzo lubię science fiction, ponieważ no projektują właśnie jakiś takie no właśnie wizje apokaliptyczne, czyli koniec świata, jaki znamy, tak?
No być może, że to o to chodzi.
No ale z drugiej strony projektują oczywiście jakby nowy początek,
Nie wiem, czy tu byś się nie osłuchał i potem będzie jakimś szalonym
No na
co jest dużo bardziej
naukowcem.
Disneyu jest matka, źródło wszystkich teorii spiskowych, wszystkie serie Archiwum X.
interesujące.
To jest z lat 90.
No to mnie właśnie powstrzymuje, bo to taki wybór. Chcesz zostać spalonym czy pochowanym w tej glebie. No więc jak myślę sobie o tym, że na mnie ma wyrosnąć takie ładne roślinki, to ja bym chciała w tej glebie, ale w sumie szkoda tej
No właśnie. Antropologiczna teoria organiczna, nie?
To jak takie tematy Państwa
gleby.
Ale są takie
interesują, to zachęcam do spojrzenia do książki promotorki mojego doktoratu i znanej historyk i metodolog historii, profesor Ewy Domańskiej, która napisała książkę zatytułowaną Nekros, wprowadzenie do ontologii martwego ciała, gdzie przygląda się właśnie takim zagadnieniom związanym z dekompozycją ludzkiego ciała w kontekście przyrodniczym, ekologicznym.
Co?
Ciekawa rzecz. Właśnie mówi dużo o tej metamorfozie nekrotycznej i dehumanizacji przez dekompozycję, jak ona to nazywa, tak?
To nagrane, to będziecie mogli sobie napisać później. <laughs>
Że odstajemy się ludźmi i w momencie śmierci jesteśmy włączani w zupełnie inną
Nic nie widzę.
Ciekawe.
jakby sieć relacji podziemnych na przykład, nie?
Mhm.
Jeżeli się decydujemy na pochówek inhumacyjny. Nie?
To było bardzo ciekawe, prawda?
Bardzo.
Super, bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.